Siemano wszystkim, z tej strony Play. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować taką przeze mnie wymyśloną akcję, którą nazwę Sub za Sub. Będzie ona polegać na tym, że każdy, kto mi da subskrypcję, ode mnie też ją dostanie. No i co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że ta akcja wam się spodoba. Polega ona mniej więcej na tym, że dobrzy youtuberowie, którzy fajnie nagrywają, żeby mogli się, nie wiem, wybić. No można i tak powiedzieć. Dlatego jeśli ktoś, nie wiem, myślał kiedyś o tym, to wystarczy, że da mi subskrypcję, ja mu dam też i no, według mnie fajna akcja. Takie akcje możecie też robić na swoim kanale i też będzie fajnie, jeśli to się jakoś rozprzestrzeni w szybkim czasie, więc no co mogę powiedzieć, no pa! I subskrybujcie, łapkujcie i pamiętajcie, przede wszystkim subskrybujcie, bo każda moja subskrypcja to dla was subskrypcja. Pa!